Ja bym sobie loda zjadł teraz.
<laughs>
Loda? Kostkę śnieżną?
Kostkę śnieżną?
Kostkę śnieżną bym sobie opieprzył.
To ty mówiłeś, że to są śnieżne kostki.
Tak, nie lodowa, no.
Ale masz rację, bo jak sprawdzałem, to rzeczywiście wyszło. Wyszło szydło z worka.
No. Tak.
Bo moja racja jest najmojsza.
No. A ostatnio byłem w jakimś sklepie i widziałem kostkę śnieżną za 2,70. W Żabce.
Bo ile?
To jest jakiś żart.
W Żabce
Ile?
2,70?
2,70.
Nie, to nawet produkcja.
Ej, to ja się nawet nie chcę pytać, ile kosztowały inne lody.
Nie sprawdzałem.
Produkcja musiała.
Bo
Produkcja kosztuje 20 groszy pewnie.
jeśli w ogóle.
<laughs> Jeśli w ogóle kosztuje, przecież to śnieg biorą.
To jest w ogóle śnieg i tektura.
I ubity, no wafel 10 groszy może, no. <laughs> Tektura, makulatura.
Tektura przede wszystkim. Tektura, no pewnie, że tak.
Makulatury. To wszystko jest z makulatury.
No.
Dobra, zaczynamy.
Oni, to już jest rozpoczęte.
To już jest rozpoczęte.
Aha.
Tak, no. Kompost, można powiedzieć, kompost. Kostka lodowa, ale bardzo dobry kompost. W każdym razie,
Dobry.
Ale łupie w zęby, tak fajnie jak gryziesz, tak.
no dobra.
<laughs> Nie, ja zawsze
To trzeba zlizywać poczki.
Taką macie taktykę, że gryz?
gryzę. Ja gryzę. Ja jak kanapkę to jem.
Nie, ja to zlizuję.
Ja to jak kanapkę jem po prostu.
Naprawdę?
No, bo ja mam niewrażliwe zęby na zimno.
Ale to bardzo szybko.
Mam...
Dlatego to robisz. Masz możliwość po prostu.
Why? Why? Because we fucking can! Because we fucking can. And if we can, we do. And if we lift our heel off their necks now, they'll just come at us.
Większość ludzi robi coś tylko dlatego, bo może.
Nieprawda.
<laughs> Nie no, jeszcze musi się...
<laughs> No i twoja teoria się posypała.
<laughs> Nieprawda.
O moje dwa słowa. <laughs>
<laughs> Nieprawda to jest jedno słowo.
No.
Cholera.
Aj, przez
Przez jedno słowo.
twoją głupotę właśnie twoja teoria też legła w gruza.
Nieprawda. Ja nie wiem, gdzie ty w ogóle idziesz. W jakim kierunku.
Głupota ludzi nie zna granic, nie zna granic.
Nie zna granic, to na pewno.
Najlepszym dowodem tego, przechodzimy do tematu, jest to, że w Polsce najpopularniejsze hasło komputerowe do kont bankowych to jest 111.
No. Ej, wróć. Musimy zrobić przywitanko.
Aha, siemanko kochani.
No, no.
Cześć!
Jak to mawiał Bartek Guzek. Siemanko kochani, zaczynamy dzisiaj odcineczek.
Po prostu katastrofa.
Dobrze.
Jeszcze raz, ja to zrobię.
<laughs>
<laughs> Nie patrz się na mnie, kurwa.
Teraz się wstydzisz, po tylu tygodniach.
No, trochę tak.
Człowiek całe życie robi się debila, ale teraz nie może.
Nie, dzisiaj, no nie mogę.
<laughs> A dzisiaj nie będę robił.
Zawstydziłem się, no.
A dzisiaj poznamy wasze hasło internetowe. Do wszystkich kont, do banku, do Facebooka, do wszędzie.
Tak, bo właściwie nie poznamy waszych haseł, tylko to wy poznacie hasła wszystkich
To był
Nasze.
ludzi, <laughs> nasze.
<laughs> hasło do konta. To był clickbait.
Ale ty, mamy hasła, ja znalazłem hasła najpopularniejsze w polskim kraju i nie tylko. Mam ich 10, jedno po drugim.
Ej, a mogę jeszcze spytać o jedną rzecz?
No.
Skąd są te dane? W sensie, są wycieki jakieś, czy co?
A, no. Nie, to jest zbadane przez
Właśnie.
Czy oni patrzą nam po prostu hasła?
Dokładne dane pochodzą ze strony ExpressVPN. Czyli to zostało przeprowadzone przez jakąś zewnętrzną firmę.
Okej. No przez VPN, tak.
VPN, czyli ci, co widzą po prostu hasło, jak wpisujecie, tak?
Tak.
No ci...
No ja wiem, co jest VPN, ale...
Hakerzy.
Anonymous zna nasze hasła ogółem.
No ktoś musi znać te hasła.
No tak, no właśnie przez co muszą przechodzić przez jakiś program, nie?
No, ktoś musi, żeby były bezpieczne, żeby mógł je pilnować.
Te hasła, no. I ktoś w sumie musi to widzieć, nie? Ale to
Jest taki jeden człowiek na świecie, który siedzi w takim bardzo ciemnym pomieszczeniu i ma kaptur na głowie i on tak siedzi, trzyma się za głowę i myśli o hasłach.
nazywa się Mark Zuckerberg. Dobra, Adam, jakie jest najpopularniejsze hasło na świecie?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Naprawdę?
Tak.
A to jest najpopularniejsze, czyli dalej.
W Polsce, w Polsce.
No, znaczy powiem tak, nie jestem zbyt <laughs> bardzo zaskoczony.
W Polsce.
No.
Miałeś jakieś takie hasło po prostu.
Ej, właśnie, mieliście kiedyś takie hasło?
Ja nigdy w życiu nie mam takiego hasła, chyba że do telefonu.
Nie, ja też nie.
Ja na przykład mogę się przyznać, ja mam do telefonu hasło 0000.
No i teraz wszyscy wiedzą.
Ale tylko dlatego, że jeśli loguję zawsze Face ID, nie chciałem mieć nic trudniejszego, bo to tylko służy, no głupi, nie zapamiętałby człowiek, <laughs> stary już.
Nie zapamiętałbyś.
Więc mam 0000.
Montażu i się włamią.
Myślę, że to jest po prostu, że wykazałeś się, a przynajmniej miałeś taką samą motywację do tego, żeby mieć takie hasło dość słabe do telefonu, jak ci wszyscy ludzie, którzy tutaj są, bo chcą po prostu mieć proste hasło, które łatwo zapamiętać
O, dość, dość słabe. Od razu
Tak.
i żeby nie myśleć.
ocenia, dość słabe.
No 0 0 0 0 0.
No, zero.
No.
Bartek, to jest najniższa cyfra.
Pomyślcie sobie, masz od 1 do 9 i 0 cyfry i jakie jest prawdopodobieństwo, że 0 jest 0 i 0 moim hasłem?
Spore.
Nie.
To nawet nie jest jedno z 10 najpopularniejszych haseł.
Nie jest?
Nie, 0, 0, 0, 0.
To co ty czytasz? A, dobra. <laughs> Ja myślałem, że to 1, 2, 3, 4.
<laughs>
<laughs>
1, 2, 3, 4 jest dopiero na siódmym miejscu.
To jest pierwsze.
To miałeś przeczytać pierwsze.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
A 1, 2, 3, 4.
Jest na siódmym miejscu.
Okej. Czyli to tego typu.
A są gdzieś coś oprócz liczb?
No są jakieś, wiecie, Qwerty, X, Y, Z i tak dalej.
<laughs> No jest Mateusz.
Są trzy, które
Wyróżniają się.
totalnie się wyróżniają. Bo jest takie, które jest totalnie dla patriotów, jest takie dla śmieszków,
Oho, Polska 1, 2, 3.
Boję się.
O nie!
Boję się.
O nie!
Boję się.
Musimy zdradzić pewien szczegół.
jest, no,
Bartek przez bardzo długi czas miał hasło.
Nie mów tego, oszalałeś? Nie mów tego, nie mów. Ej, no, ja ci podałem to hasło, bo potrzebne było do tego, nie mów tego.
Nie no, tylko powiem, że
Musiałbym wszędzie zmieniać.
wszędzie
Jak znasz.
związane z pewną patriotyczną nazwą. <laughs>
Nie domyślajcie się. Niech będą to Niemcy.
Ale pamiętam to.
<laughs> może być.
A Bartek nie jest polski.
No to tak jak mówiłem, drugi jest Qwerty i trzecie jest Zaku 12 z nie.
Jak? Mogę zobaczyć to?
Z A Q 12 W S X.
Czemu Zaku? Bo jeszcze rozumiem, wiesz, 1, 2, 3, 4, Qwerty, ale Zaku, w sensie to jest kombinacja Z, A, Q.
Czemu on?
No to są trzy tutaj litery na klawiaturze.
Tak, Zaku.
Przybliż,
Nie czaję.
A i po drugiej stronie WSX pewnie.
przybliż.
Z A Q W S X.
Aha.
Przybliż, przybliż, zoomuj.
<laughs> To mój wyostrz.
Mamy ich!
There's a reflection.
Chcesz powiedzieć to swoje hasło?
Jakie? Nie chcę, no to szalałeś?
Co to?
<laughs> Swoje hasło będę mówił.
Oszalałeś.
Ja nie uwagi bym podał.
Tu gadka, szmatka, Qwerty zaku.
O, tutaj, a tu nagle. Cholera.
Typowy psycholog zasrany.
No było blisko, moi drodzy.
Taktyki manipulacyjne. Podaj to swoje patriotyczne hasło.
Na pozycji szóstej
No.
Mhm.
jest Polska.
Polska, po prostu Polska.
Polska. Z małej litery.
O, no i widać, że to nie są patrioci. To są degeneraci.
To nie są?
Jeśli macie takie hasło, zmieńcie to szybko na dużą literę.
Uff. Ej, ale powiedzcie szczerze,
Lama.
No.
spójrzcie mi w oczy i powiedzcie szczerze, czy wy macie hasła wszędzie inne?
No.
Ja już mam dwóch, tak w zasadzie.
No ja mam dwa i czasem wariacje od tych dwóch.
Ja mam wariację.
Nie, dobra, do porywach trzech. W porywach do trzech.
O, ale całkowicie inne słowo bazowe?
Tak. Całkowicie inne słowo, ale
O.
Uuuu.
bardzo związane ze mną. <laughs> Schowany. Jak on to zrobił?
Hej!
<laughs> Ej, cholera, to nie może pójść. To śmiesz...
Oj, zmienisz sobie.
I nie może pójść. To naprawdę jest mega. W sensie, nie takie samo, ale z kombinacjami. A tych kombinacji nie jest wiele.
My się zastanawiamy, hakerzy, jak oni to robią, że odgadują te hasła. Tymczasem dwa strzały pierwsze, jedna podpowiedź.
I my się śmiejemy z najgłupszych haseł. Dobra, nie, wycinamy to. To nie może być.
I dziewiąte jest, totalnie mi rozwaliło łeb.
Ja się śmieję.
Mateusz. <laughs> Mateusz.
Tak, Mateusz.
Znaczy wiesz, to jest popularne w sumie bardzo popularne imię w Polsce.
Ja nie mogę, bo ja już nie mogę udawać, że nie słyszałem tego wcześniej, ale kisnę.
Tak, mówiłem wcześniej o Mateuszu.
Kisnę teraz wewnętrznie.
Nie no, bo to jest bardzo popularne imię, a on tak samo mógł być Janusz na 10.
Jakby...
Nie no, co ty gadasz?
miejscu. No,
No, człowieku,
Mateusz, bardzo popularne imię.
no nie, w Polsce.
daj spokój.
Przynajmniej kilku Mateuszów znam.
<laughs> No tak.
<laughs> Ja. Ja, a razy...
Ty, ilu znasz Mateuszy?
Przekonałeś mnie. No przyznaj się.
No, przyznaj.
Teraz nie będę liczył.
Ty też? O co chodzi? Dlaczego Mateusz?
Ja mam taką teorię, że Mateusz to jest po prostu taki mega, że każdy Mateusz to jest taki mega lovelas i oni rozkochali w sobie tyle ludzi, że ludzie z miłości piszą hasła swoich wybranków i to jest najczęściej Mateusz.
Że kobiety jednak.
Tak.
Nie wiem, się wydaje, że tacy komputerowcy po prostu. O, Mateusz. Ale wiesz co, dziwnie, że to nie jest...
Co?
Co nie?
Dziwnie, że to... Informatyka imię typowe. Dziwnie, że to na przykład...
Ale no to swoje imię pisuje?
No a jak? No nie są za i bystrzy. Wiesz, chodzi mi o to, że na przykład nie wpisali Mateusz 1, 2, 3, 4. Mateusz Małpa.
Powiedział, aż nie są najbystrzejsi i twoje hasło.
Nie. No co? No.
No Mateusz.
Polska... <laughs>
<laughs>
To...
I on wie, że nie powiem jego hasła. I jest cwany.
Nie rozumiem, to sobie nie zrozumiałem. <laughs> O co chodzi?
Nawet nie.
Chciałem że
Nawet nie.
No masz...
dogryzamy, tak?
A Mateusz, widzisz jakieś podobieństwo?
Nie. Dobra, to była Polska, a powiedz nam, co było na jakby mamy zagraniczny ranking jakikolwiek?
Mamy ale takie po prostu bardzo się wyróżniające. Stany Zjednoczone.
O.
I love you.
O!
O ja cię, ale oni są też głupsi niż ustawa przewiduje po prostu.
No, totalnie. Ale jak to świadczy dobrze o narodzie.
Mateusz, przypominam, u nas był.
<laughs> Mateusz.
Dobrze, to umówmy się tak. Wy piszecie w komentarzach, jakie macie hasła.
Swoje hasło, a my podpisujemy, będziemy odpisywać w tych komentarzach i mówić, jakie mamy hasło.
Tak. Tylko musicie napisać też do czego.
To też jest ważne, bo jakby, bo to jest konkurs
Login jeszcze.
No.
ogólnie i wygrany wygrywa konto jednego z nas.
Nie, nie. Zróbmy tak. Niech napiszą najgłupsze swoje hasło, a my
O!
A to jest niegłupie.
zgadniemy do czego.
Ej, to jest super. Żegnajcie. Podajcie hasła, będzie śmiesznie.
Ale to jest żart, moi drodzy, jak coś.
Trzymajcie się. Nie, to jest konkurs. Trzymajcie się cieplutko i czekamy na wyniki konkursu w następnym odcinku. Hej!
Do zobaczenia.